Czołem youtuberzy, survivalowcy, bushcrafterzy. Dzisiaj pokażę Wam bufkę. Komin. W wojsku nazywało się to szalokominiarką, szalobajerą. Ma ona bardzo wiele zastosowań. W zimowym filmie wspomniałem, że przydałaby mi się ona wtedy podczas wycieczki. Zaczynajmy. Pierwsze, ochrona karku, szyi. Na twarz. Ja mam już zwykłą zimową czapkę, uszy zakryte, okryta twarz. Gdy nie mamy czapki, możemy zakryć razem z uszami. Do tego moja dżokejeczka. Prawdziwy specjals. Opaska na głowę. Do biegania fajna sprawa. Jak jest zimniej, opaska na uszy. Uuu, tylko chustka. Oj, krzywo. Bandama piratów. Wieje mi tu nie w moją stronę i mnie to zwiewa. Jest i czapeczka. Zajebista podhełmówka. Właśnie kiedyś potrzebowałem pod hełm, nie miałem nic pod ręką, był tylko komin. Zajebista podhełmówka, bo jest cienka.
Frotka do ręki. Ocieramy się z potu, czasem potrzebne, jak znalazł. I w ten sam sposób do dziewczyny lub nie tylko, do włosów. No, nie zademonstruję. Ochrona głowy i karku. Kominiarka. Oj, chyba się ściemnia. Kominiareczka. Pewnie znajdziecie jeszcze kilka innych zastosowań. Wrzucę na koniec zdjęcie dla pośmiania się z szalobajery, która może służyć jako sukienka. Dokładnie tak.